Dzień dobry wszystkim. Witam moich oglądających, subskrybujących. Tydzień piąty. Trening drugi. Cóż, w sumie nastawienie bardzo w porządku. Ogólnie ostatnio troszkę nie wiem czemu czuję się bez siły, ale to chyba dlatego, że jakaś choroba mnie coś zaczęła ostatnio rozbierać. Ale już, że tak powiem, podjąłem kroki. Witaminki cały czas biorę, boostuję się witaminkami, staram się wysypiać normalnie, więc mam nadzieję, że w ciągu najbliższych 2-3 dni będzie wszystko w porządku. Dla tych, co nie czytają opisów, taki szybki update'cik ze względu na tą pomyłkę, która nastąpiła przez tą pomyłkę, no w sumie przez mój błąd i, że tak powiem, gafę, którą zrobiłem, to będzie przedłużony trening do 8 tygodni zamiast 7, więc w sumie to tyle i zapraszam na drugi trening tydzień piąty. Pozdrawiam, hej!